Jeżeli będzie daleki skok, czy jest w stanie skoczyć daleko, wysoko, jest wysoko, wysoko.
Jest wysoko, jest, jest, jest! Jest!
Kapitalnie!
Kapitalnie wytrzymał to!
Ależ to jest postać, to jest charakter. Teraz widzę, wąsy opadły ze zdziwienia. Kamil, jesteś wielki!
Nie!
To jest właśnie postać. Mamy drugiego obok Adama Małysza w historii fenomenalnego skoczka.
No to trzeba być geniuszem sportu, żeby takie napięcie wytrzymać, żeby polecieć nad tymi emocjami, żeby wyłączyć się z tego i pofrunąć najdłuższy skok.
No to popatrzmy na skok. Mówiłem wczoraj to zwycięstwo 134,5 i 141,5. Tak skakał wczoraj, a dzisiaj? A dzisiaj odpalił niesamowitą petardę. To będzie nowy rekord skoczni. Do tej pory 144 Tilena Bartola, a ile dzisiaj 145 metrów. No niewiarygodna odległość, jaką zaprezentował nam tutaj dzisiaj koncertowo wykonana przez Japończyka. Popatrzmy. Ryo już w powietrzu. Ładny lot, jakżeż daleko, jak niesamowicie daleko i po prostu pryskają marzenia w tym momencie innych o tym, by zagrozić Ryoyu Kobayashiemu w walce o zwycięstwo.
7 metrów, 248,5 trzeba by teraz skoczyć, bo warunki są świetne, bo wieje pod narty, a Piotrek potrafi to kapitalnie wykorzystać. Możesz zobaczyć, jak on leci, jak on frunie, gdzieś ląduje w okolicach zielonej linii, w okolicach 245 metra. Ileż to było? Może to był rekord życiowy. Nie wiem, jaki rekord mu ostatecznie życiowy zaliczają, bo 247,5, pamiętasz, w piątek skoczył w kwalifikacjach, ale tam podparł, a teraz 248, na pewno rekord życiowy. 248 metrów.
Wysoko zawiesił mu poprzeczkę Robert Johansson, 145,5, 144, pięknie, wysoko, ależ znakomicie, niewiarygodnie, on skacze poza wyobraźnią pozostałych rywali. To, co wyprawia, przechodzi narciarskie pojęcie, jest niewiarygodny w tym, co robi. Ile trzeba skoczyć, tyle skacze. No przecież 145,5 Roberta Johanssona, o 2,5 metra pobity rekord skoczni. Wydawałoby się, że no musi, ciężko będzie to wszystko poprawić.
Głęboko, nisko, chodzi o to, że nie przenosił ciężaru do przodu. Wyszedł szybko, czy będzie daleko? Leci Adam! Jest, proszę Państwa, pięknie! Jak on to zrobił? Kapitalny skok! No i teraz będzie Uhrmann musiał skoczyć daleko. Najdalej! Najdalej! Adam Małysz jest pierwszy! Adam Małysz prowadzi!
Dawid Kubacki już w powietrzu.
Ależ piękny skok!
Przepiękny skok.
Ależ odpalił petardę mistrz świata z tego obiektu.
Przepiękny skok.
Czy to będzie rekord tej skoczni? Dawid Kubacki rekordzistą tej skoczni.
Wspaniały skok Dawida, dobre warunki, które trafił wyluzowany po wczorajszym konkursie i widać było, jak tak lądując poza tą drugą czerwoną.
Maćka Kota, ale ta odległość, jaką musi uzyskać, to 138 metrów. Maciek, powodzenia, wiatru pod narty. Pięknie!
Dobry skok!
Pięknie! Dobry skok Maćka Kota. Czy jest to skok na zwycięstwo? Za moment się przekonamy. Odjętych aż 16,6 punktu. Noty 3 razy 19, 2 razy 18,5. Do złotego medalu Robert Kranjec, znakomity lotnik już w powietrzu. On tracił tylko 3 metry do Rune Velta. Genialnie! Genialnie teraz poszybował Robert Kranjec. Czy to jest skok, który da mu tytuł mistrza świata? Wszystko na to wskazuje. Ależ teraz poszybował Kranjec. Brawo, brawo, brawo! 244 metry w niekorzystnych warunkach. Obraca się Goran Janusz, przyjmuje gratulacje od poszczególnych trenerów, bowiem to, co zrobił Robert Kranjec, ależ pięknie, ależ wspaniale, z jakim dostojeństwem szybował nad zeskokiem Vikersund Bakken.
Z niemieckiej kadry. Zobaczymy, czy zdoła to potwierdzić. Jest zielone światło. Markus Eisenbichler już na rozbiegu. Spokojny lot. No i teraz walczy o odległość, szuka tego wiatru, szuka noszenia. Piękny skok Eisenbichler. Tam miał trochę problemów przy lądowaniu. No nie wiem, czy te sędziowie doszukają się telemarku w tym skoku, ale broni go odległość i za chwilę powinien wyprzedzić Stefana Krafta. Poczekajmy. Najdłuższy jak na razie skok podczas tego weekendu lotów.
20 razy na podium w tym sezonie, 248 metrów z kwalifikacji to jego rekord życiowy, ależ wieje mocno pod narty, 80. Gdzie on wyląduje? Niewiarygodny skok, ależ odpalił petardę! Jak daleko on wylądował, w którym miejscu? Będzie miał odjętych 11,8 punktu za wiatr, ale to jest nieważne, bo ważna jest odległość. 52 metry, nowy rekord skoczni o pół metra dalej niż Kamil Stoch w marcu 2017 roku. 1,5 metra bliżej od rekordu świata.
Ponad 24 nad Niemcami, a więc bardzo spokojnie. Po wygranie pierwszego historycznego konkursu drużynowego. Brawo! Brawo! We wspaniałym stylu. Noty 4 dziewiętnastki, 1 18,5 punktu. Polska wygrywa drużynowy konkurs Pucharu Świata. Od 2001 roku stawaliśmy na podium, jak mówiliśmy, 3 razy drugie miejsce, 6 razy trzecie, do tego 2 brązowe medale Mistrzostw Świata w 2003 i 2005 roku.
Però è andato più volte oltre 200 metri, vediamo.
Sì, Ce lo aspettiamo in zona 210.
Ben composto e con velocità. Questo è un buon salto. Attenzione che Issa si riprende il primato nazionale! Questo è un 2,30! Ma che roba è?
E beh, ha deciso di rispondere da par suo.
Ma questo è un salto pazzesco tecnicamente! È il primo italiano a 230 metri nella storia! Pazzesco! Ma guarda che l'esecuzione è stata impressionante! Questo lavora con la velocità che è uno spettacolo!
Pofrunie za chwilę po drugi złoty medal. 104 było w pierwszej serii. I za chwilę będziemy wszystko wiedzieli. Płyń, płyń, płyń! Jest! Jest! Nikt mu tego nie zabierze! Po prostu sam sobie to wyrwał! Przeciwko naturze, przeciwko rywalom! Pięknie! Jest złoty medal! Noty fantastyczne, a odległość 7,5 metra! Drugie mistrzostwo świata z rekordem skoczni! Tak tylko wygrywają najwięksi w historii i on do tej historii wskoczył tak łatwo, tak pięknie i tak wzruszająco.